Have fun, guys, your Darek.
Będą łazić.
Po lewej stronie. To centralny to jest który?
Są dwa, niemiecki i hiszpański.
Wszyscy przestali łazić?
Okej. Mamy półfinał. Półfinał błyskawicznego turnieju deblowego. Para czysto bolesławiecka, Bartek Kasprzyk i Klaudia Witas, a po drugiej stronie Rafał Olejnik ze Zgorzelca i Andreas Franke z Görlitz. Walczą o finał 67. Rosenhof Darek Cup. Przypomnę tylko, że po drugiej stronie mamy debiutanta Rafała Olejnika, który się świetnie sprawdza w deblu. I kto wie, nieoczekiwanie może będzie to finał. 1-0 prowadzą. Rafał na Klaudię. No i proszę. Nie, nie, no co jest tam? Ej! Gdzie jest przeciwnik Pawłacka? No kurczę, ja wam tam zaraz dupy z nogi powyrywam. Przez czego to? Gdzie są nogi? W dupie? Widziałem, widziałem. Ty też to robisz. Ja. Dobrze mówię, Klaudia, że 3-0? Dobrze dla Eurosportu, ale źle dla was. No niestety, przykro mi. 0-3. Para czysto bolesławiecka, czyli Bartek Klaudia. 1-3. Klaudia na Rafała. Bolesławiec na Zgorzelec. O, ładny serwis. I 1-4. 1-4, 4-1 podaje. Andreas Franke będzie serwował teraz na Klaudię. 4-1. No i znowu dobry serwis, pierwszy. Wacek! Autowa. 4-2. Wacek Tomek, 5 minut. 4-2. Wiemy, że duże prowadzenie to o niczym nie świadczy. Można w tenisie szybko nadrobić stratę paru punktów. O, proszę. Z 4-1 mamy 4-3. I tak to szybko idzie. 3-4. Serwuje Bartek na Andreasa.
Mam nadzieję, że dzisiaj. Dzisiaj. Też dzisiaj. Bartek lubi nieraz przytrzymywać klienta czy zawodnika. Sprawdzać jego cierpliwość. No, ładna akcja tutaj. Świetnym wolejem się popisał Andrea. Znowu. Kapitalna wymiana. Świetny lob. Proszę. No to trafiliśmy na ładną wymianę. To jak ona się zakończy, zaraz zobaczymy. A, szkoda. No i mamy po 4.
Wzięła na siebie całą wymianę.
4-4. 4-0. Cuatro iguales. A jesteśmy na korcie centralnym hiszpańskim, więc powinniśmy liczyć po hiszpańsku. Rafa się jeszcze obrazi. <laughs> Po 4. Cuatro iguales. Fiale. Bartek na Rafała. Wielokrotny uczestnik Rosenhof Cup, Rosenhof Darek Cup na debiutanta Rafała Olejnika. No i podwójny błąd. Chciałem powiedzieć podwójny serwis. 5-6, 6-5 podaje. No tym samym jest to piłka meczowa. 5-4, przepraszam. Oczywiście, Bartek czujny jest. Podwójny błąd jednak nie zmącił mu głowy, umysłu ani chęci do gry. 5-4. I uciekło. 6-4, dwie piłki meczowe dla pary polsko-niemieckiej. Görlitz Zgorzelec, Andreas Rafał. No i Rafał serwuje na Bartka. Piękny serwis. Game, set, match. Rafał Olejnik, Andreas Franke, Zgorzelec Görlitz, finaliści 67. Rosenhof Darek Cup. Rafał, ty razem się uśmiechnij, proszę. Głęboki, pokaż ząbki, pokaż ząbki.
Nie, nie będę pokazywał.
Nie, nie będę, nie będę.
Ale finale?
Gratulacje, ja, finale.
Finale.